Witam serdecznie. Tu warzywka od Zdrowe od Zbyszka. Tu są ładnie rosną buraczki. Przechodzimy dalej do porów. Dzisiaj będziemy odchwaszczać selery i pory. Żeby nie stosować środków ochrony roślin, będziemy robić takim chwastownikiem. Już troszeczkę przejechałem. To są selerki. Tu nawet jest biedronka, która niszczy mszycę. Nie wolno teraz pryskać żadnymi środkami, dlatego że jak zabijemy biedronkę, to mszyca się jak chwast rozniesie po roślinkach. Tutaj dalej przechodzimy na posadzone selery 2 tygodnie temu. Widać, że jest chwast i ten chwast trzeba zniszczyć. Można by było zastosować środki ochrony roślin, herbicydy, ale ja dbam o swoich klientów, oni ufają mi i nie mogę tak zrobić. Także zakupiłem taki fajny chwastownik, niedrogi, i zaraz będziemy odchwaszczać. Dzisiaj jest taka pogoda burzowa, ziemia jest mokra, ale już nie mogę dłużej czekać, bo czym chwast jest mniejszy, ten szybciej go można zniszczyć. Wsiadamy do mojego starego ciapka i zaczynamy odchwaszczanie. Jedziemy wolnym biegiem, żeby roślinki nie poniszczyć. Tutaj mam przykryte ogórki. Na chwilę się zatrzymamy, żeby filmik był nie za długi, i zobaczymy efekty. Już widać, że chwaścik poderwany jest. Teraz trzeba poczekać, żeby słoneczko troszkę wyszło, ze 2 godzinki i poprawka aż do skutku. No to na razie.